Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem M Mario dwa tysiące trzy i dziś będziemy grali luźne gierki w Brawl Stars dwa. Ym, była długa przerwa na moim kanale, ale po prostu nie miałem czasu nagrywać i no szkoła, nauka i takie rzeczy. Pewno wiecie, o czym mówię. Ym, zobaczmy nowe wydarzenia sobie tu poodblokowywujmy. W ogóle mamy nowy sezon i to się nazywa, ten sezon to jest Witamy w Parku Start. Sezon trzeci. No fajnie. Mamy nowe wyzwania. Yy, nagrody sobie zobaczymy. No. O, jest Poco Start. Jest nowy zadymiarz. Carlet. Czy jakoś tak. No i zobaczmy, co mamy w sklepie. Mamy darmowe punkty do Poco. Weźmiemy. No i w sumie mamy Leona w sklepie i ofertę, więc jak ktoś chce, to może kupić sobie. Tutaj zadymiarze. Mamy El Primo na, do ulepszenia na moc siódmą, ale jak, ją, jak go ulepszymy na moc siódmą, to będziemy mieli ten, yy, ga, te gadżety, star powery będą nam dropnąć i będzie mniejsza szansa na nowego zadymiarza. Tym nowym zadymiarzem jest tutaj Carlet. No, mamy kiełka na siódmej randze, więc najpierw zagramy solówkę jedną, a potem duo zagramy z randomem. <clears throat>
Nature.
Jakbyście mogli, jakbyście słyszeli, że mam taki dziwny głos, to przepraszam was, jestem po prostu przeziębiony i no źle się czuję, mam katar i zacząłem kaszel, więc przepraszam was. W ogóle napiszcie, jak tam w szkole u was jest w komentarzu. No. Tutaj kolejny team. Na czwórce. No nieźle. Polubiłem tego naszego nowego zadymiarza, czyli Kiełka.
Obstruction.
Oj. Um, na środku. Odejdź. Nie. Nie. Giniemy.
Dobrze, mamy ostatnią szansę, więc na szczęście. Nie no, przegraliśmy. Szkoda. Ale długo nie grałem w Brawl Stars i taka po taki powrót, no to druga ranga to nieźle. Ranga ósma. O! sto szesnaście tych yy, gwiezdnych żetonów. No nieźle.
I like trees.
Yy, o, bardzo dużo. No to teraz, tak jak obiecałem, z randomem. <clears throat>
Nature.
Jak napiszecie w komentarzu hashtag Brawl Stars, to ja wam przypnę serduszko. Okej, mój towarzyszu, pora coś pofragować. Więc idziemy na nich. Tu mu wyślemy emotkę. Yy, jeśli wam się podobają odcinki z Farminga Simulatora dziewiętnaście, to napiszcie w komentarzu podobają i też wam przypnę serduszko i to będzie dla mnie taka oznaka, żeby właśnie nagrywać tego farminga. Bo nie wiedziałem właśnie, czy chcecie, żebym go nagrywał, czy nie. Więc no, będę wiedział po prostu. A mam już pomysły na odcinki, więc fajnie by było. No, niestety przegraliśmy. Więc no, przykro. dziesięć gwiezdnych żetonów.
I like trees.
Więc no, w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Ja się już z wami żegnam. Do następnego. Cześć.